Chciałbym Wam przedstawić sterownik EKO Oze PV do instalacji fotowoltaicznych. Dzięki temu sterownikowi można ustawić napięcie zadziałania na poziomie 252,9 V, żeby inwerter nie wyłączył się na 253 V. Działa to w ten sposób, że sterownik mierzy napięcie na każdej z faz. Jeżeli napięcie wzrośnie do napięcia ustawionego w sterowniku, działa to na każdą fazę osobno. Jeżeli napięcie wzrośnie, to część prądu z danej fazy jest przekazywana na grzałkę, piecyk lub inne urządzenie. Prądu jest zabierane tylko tyle, ile potrzeba. Nie na zasadzie, że załącza się pełna moc grzałki lub piecyka, tylko tyle, ile potrzeba, żeby ustabilizować napięcie, a pozostałe fazy dalej działają i inwerter produkuje prąd bez przerwy. Pierwsze testy sterownika EKO Oze PV. Tak wygląda sterownik. Tutaj mamy zasilanie podłączone, w tej chwili jedną fazę, neutralny i fazowy. Tu jest podłączony przekładnik prądowy, który jest założony na przewodzie. Tu mamy specjalny regulator prądu i tu takie urządzenie pomiarowe, żeby widzieć, jakie mamy w tej chwili napięcie. W tej chwili napięcie w sieci mamy 230 V. Jako obciążenie jest piecyk 1,5 kW i mamy do tego aplikację w telefonie. Dodatkowo dla instalatorów jest aplikacja na komputer. Są wszystkie trzy fazy pokazane, jakie jest napięcie, jakie prądy przypływają. Dla użytkownika jest aplikacja, w której ustawiamy, jak ma działać sterownik. Czy ma zbijać wysokie napięcie w sieci, czy jeszcze jest opcja autokonsumpcji. Można też zaznaczyć lub nie. No to zaczynamy. Napięcie mamy w tej chwili 229 V w sieci. Ustawimy sobie stabilizację napięcia na poziomie na przykład 228 V. Zapisujemy. Jak widzimy, mamy 229. Piecyk zaczął grzać mocą 360 W.
Ustawimy na przykład o 1 V mniej. 227. Napięcie spadło. Piecyk zaczął grzać większą mocą. Jeszcze spróbujemy o 1 V obniżyć. 226. Napięcie spadło, moc piecyka wzrosła. 224 zrobimy. Jest napięcie 224, 225 V. Różnica napięć wynika ze spadku napięć na przewodzie. Podziałka napięciowa jest co pół wolta może być, albo nawet co 1/10. 223,1. I mamy 1200 W idzie na piecyk. Dodatkowo dla instalatorów jest aplikacja, gdzie można podejrzeć, w ilu procentach w danym momencie pracuje regulator prądu. W tej chwili pracuje na 50%. Ten oto regulator. W zestawie są takie trzy regulatory zamontowane w jednej obudowie, żeby działało to dla inwerterów trójfazowych. Spróbujemy jeszcze zmniejszyć to napięcie. 222 V ustawimy. Zapisujemy. Szkoda, że ten regulator nie ma miejsca po przecinku, woltomierz, to by było dokładniej to widać. Jeszcze na maksa spróbujemy 221. Piecyk jest 1,5 kW, także więcej już napięcia nie zbijemy. 1400 W w tej chwili idzie na piecyk, na grzałkę. No, regulator pracuje w tej chwili na 60%, 70%, tak się waha.
Gdyby kogoś interesowało takie urządzenie, zapraszam. W komentarzach można zadawać pytania.